No coś tu mi nie pasuje, okej. Giń. Ha. Nie będę już niepotrzebnie tracił tu energii, chociaż tak to się na nic nie przyda. Mówiłem, mówiłem. Okej. A to? To ptactwo, no, już zniknęło. No, co to za let's playe? Przyśpiewuję do nieistniejącej muzyki, no ludzie. Ludzie, laguje mi się emulator. Może wymówka, żeby wyłączyć tą grę. No może wreszcie powód, żeby wyłączyć tą grę. Inny niż frustracja. Ale chamski nie jestem. Okej. No. Wolę konserwować energię, nie? Swoją, nie, nie, nie ninjutsu. O, już prawie koniec. Boss! Eee! Aaaa! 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 Gin, gin, gin! Gin, gin, gin! Cholera! Nie! Cztery! Cztery! Nie! Aaaa, cztery! O! Gdybym trafił te parę serii! Gdybym trafił te parę serii! No. Tylko muszę to zdobyć. Nawet jeżeli to oznacza ból i cierpienie. No ludzie, więc... Już cztery po mnie. Trzy, cztery paski energii z życia. O! trzydzieści trzy! I tak to mi się, to mi się nie przyda. No, na nic. Giń, ty, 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 wredny, perfidny bazukarze. W ogóle, w ogóle dlaczego mam się niby uganiać za gościem z jakąś statuetką? No chyba nie użyję jej do zniszczenia świata, czyż nie?
Nie, Michaś. Jeszcze z pół godziny, żeby cię ojciec nie nasz.
I kolejne. No, błagam, koniec, już prawie. Już prawie. No tak, już prawie koniec, tylko że też mojego życia też. Teraz deadna jak nic.
Tu, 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 synu. Koniec twojego życia.
Już! No. <coughs> Kurde.
Witajcie, moi drodzy, w seversi w kolejnej próbie przejścia tego etapu. Chociaż powinienem powiedzieć, może w kolejnym odcinku sobie zagrajmy w Ninja Gaiden. Jeszcze sobie nie odpuściłem. Nie! Mówię to jakieś pięć minut po tym, jak skończyłem poprzednią sesję. Ja muszę pokonać ten etap. Jesteś coraz lepszy. Przecież, chyba. No, już dotarłem do bossa aż trzy razy. To oznaka, że wszystko się zmienia. Tutaj dalej ryzykuję. Tutaj tak. Tak, tutaj już zapamiętałem wszystko. Wow. Ba, to bardzo dynamiczna gra, jak widać. Ba, można to już było zauważyć dawno. Tylko że ja to dopiero teraz zauważyłem. No. Cóż. Dalej uważam, że gra jest chamska i niesprawiedliwa i tak dalej i tak dalej. Znaczy bossa tej lokacji łatwo pokonać, jak się go będzie szybko ciachać. Tutaj już nie będę ryzykował, cholera. No, i co ja przed chwilą mówiłem? No, i co ja przed chwilą mówiłem? Nie to! Nie to! No tu. Tuż przed bossem, którego miałem szansę pokonać, bo miałem dość dużo H P. Dobra, tu nie straciłem H P. Jak zawsze, ale... Znaczy jak zawsze od jakiegoś czasu. Ale kit. To sukces. Dwa. A! No! Iń! To będzie tak. Załatwić go. Ninja! E. To mi się udało. To mi się jakimś cudem wtedy udało. Naprawdę, wtedy obrażenia zadał mi tylko ten jeden ptak. Jeden, jeden, jedyny. I tak prawie, że zagroził mojej misji. No. Znaczy bodaj, że ptak. No. No, nie no. Kolejny. Znowu obrażenia zadał mi tylko ptak. I drugi ptak pewnie. Nie! Boss się! Nadchodzę. Cholera.
Proszę, koteczku, pieseczku. Proszę.
Widzę, że jest, że jestem nieprzygotowany na ciebie.
Proszę, pieseczku. Mało, bo dużo nie można, bo byś się udławił.
Nie pokonam go w życiu. O cholera, gdyby ten skok był dobrze, lepiej wymierzony.
Na wjeżdżałeś?
No co, co ja powiedziałem? No i co z tego?
O mój Boże, udłaki mi się
Okej. Znaczy, nie widzę. A, okej, dobra, wiecie co?
te
Ostatni. Okej. Lecimy dalej.
Możesz zamknąć zapal mi światło i tak.
Brałem trochę nastroju, ponieważ dotarłem do bossa bez większych urazów.
Bo muszę zrobić...
Ciach! Kolejny.
Tak, nie, tylko zapalić.
Ciach! Okej. Załatwiony chociaż pół dalej niż wtedy, kiedy go nie trafiłem. Okej. A, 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 nie podchodź bliżej! Ja! Je, o, jeden punkt. Niedużo. Jeżeli tylko by ten jeden punkt został do końca etapu, wtedy byłbym szczęśliwy i może bym w końcu pokonał tego bossa. Chociaż, chociaż zapomniałem o tym przeciwniku, jak go pokonać już. Za długie przerwy od tych przeciwników. Dobra, jedziemy na hardcora. I udało nam się znowu dotrzeć do bossa, no. Po prostu częstotliwość mnie poraża. To jak ja failuję też.
Otworzyć? Już podciągnąłeś sobie? Ach, ty jesteś, jesteś Zosia Samosia.
O.
Babcia, babcia, zobaczysz
No nie. Pięć.
To tobie zacząć.
Ale mam już na niego opracowaną strategię. Te pociski ciąć z dołu. Tylko że musi mi odpowiednio szybko reagować klawiatura na stopie, a wszystko. Wszystko musi dobrze, odpowiednio szybko reagować.
To nie piszczy, tylko tu piszczy. A chodź tu usiądziesz, patrzę, będzie
Ciach. Ciach, ciach, okej. Ciach, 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 ciach. Naprawdę.
Ale tu bliżej.
Ta gra jest taka pociachana. Aj.
Tu jeszcze bliżej.
Tak, wyżej, wyżej rzucaj, wyżej to, wyżej. A.
Ale tu, tu, tu bliżej. Popatrzcie. O.
Zlikwiduj to. To będzie ci potrzebne.
I teraz?
Na jednego bazukara i bodajże jeszcze pta ptaki dwa. Chyba. Trzy.
A teraz już nie.
No może na więcej.
Proszę tutaj usiąść.
Mam tu usiąść?
Ten ptak padł. Kolejne trzy punkty obrażeń zniwelowałem. Teraz tu.
Proszę do państwa do Gdy zablokował piwo.
Ha, kolejne trzy zniwelowane. Mm. Teraz... Jest! Mam szansę! Woo!
Siadaj.
Gini. Początek. Początek po prostu odrażająco zły.
Ale mnie zbiera.
Zapominam o taktyce, zaraz dednę. Ciąć z tyłu. Może się z dołu. A może nie dednę. Tak! Wreszcie! Ah.
Pokonał bossa.
Ah. Ah. Ah.
Czekaj sobie.
Ah. Odzyskania tej statuetki czułem się źle i powróciłem.
Tak. Zostanie to comeback.
Doktorze Smith.
Comeback która.
Reo. Statuetka światła została zabrana.
Tak, pokażę ci, jak się...
Statuetka światła? Tak. Mój ojciec i ja
A!
mieliśmy jedną ze statuetek.
O tak się...
Na wszelki wypadek. Żeby dwie statuetki nigdy nie stały się jednym.
Dobra, Prosta makabu.
Demon śpił, spał siedemset lat i teraz zaczyna się budzić.
Weźmy sobie.